Siemano widzowie, z tej strony Kędzior, a to jest już 19 odcinek z gry Five Nights at Freddy's Security Breach. Jak widzicie, ja już sobie tu podbiegłem i zmierzam do tajemniczej windy, ale mi zlagowało tutaj nagrywanie. Ta, tu jest tajemnicza winda. Już jestem bardzo blisko niej. Ciekawi mnie, czy cały ten odcinek poświęcę na tylko tą windę, czy może nie? Tutaj trzeba rozwalić to, co są pazuru Montiego. W ogóle pamiętajcie widzowie o zostawianiu łapki w górę, komentarza i subskrypcji, a ja lecę przed siebie. Już 19 odcinek, wow! Chyba jeszcze nie było żadnej serii na moim kanale, która by aż tak długo trwała, ale fajnie, fajnie. Jeszcze tak i tak będzie, kurczę, około 2,5 godziny gameplaya z DLC. A nie, tego nie będę robił, bo zimno w ręce. Ale no, jeszcze dużo gameplaya przede mną. Gameplayu. 3 zakończenia zrobione, prawdopodobnie to będzie czwarte zakończenie. Nie wiem, co ja tutaj znajdę. Ready. Ready. What? A ty skąd się tu wziąłeś? No dobra, mało ważne, to jest... Nie, no... Tego sobie nie kliknę, a szkoda, bo chciałem czołem nadusić ten czerwony przycisk. No ale się nie da.
Gregory, be careful. This elevator does not appear to follow any safety protocols. I do not think it can survive more than one trip.
Więcej niż jedną podróż? Wow. No to tak, find the source of Roxy Raceway's problem. To? Czyli to jest bilet w jedną stronę. O, szlak. I totalnie inna muzyczka jest. Będzie jakiś komunikat? O, ty coś stało. Co to? What? Laguje? Słyszę, jak jakiś animatronik się tutaj rusza. Nie, nie da rady przy... O! Aha. Freddy za mną nie poszedł do windy, ale tak i tak się tepnął. No i pronto. Naciśnij przycisk. Tu chyba będzie Bonnie. Chyba, chociaż nie wiem. A może nie? Kurde, nie wiem. Jest Freddy przy mnie. A mogę wjechać do góry? No nie mogę. Dobra, to odpalamy. Jeden gen. Wszystkie generatory trzeba podpalać. Drugi generator. Ja sobie wskoczę swoje bebechy, żeby zobaczyć, czy są tutaj jakieś prezenty. Czy mam się... Skupię się na prezentach, czy nie? I nie muszę się skupiać na prezentach. Nie ma tutaj żadnego prezenta. Może jakąś torbę znajdę, kto wie, ale ty. Skąd tu tyle benzyny?
W ogóle jest strasznie dużo... Ty! To jest To nie jest zwykły Freddy? Wygląda jak maska normalnego Freddy'ego z jedynki. Co tu się odwala? Pełno kanistrów tu jest. O, szlak. Chodź tu, Freddy. Przydasz się. Idziemy! Oj, oj, oj. Aha. A co jest za tym? Ja pierniczę, ile tego tu jest. Ty, ja... Co za dżem? Dżem. To jest taki dżem. Kurde. Dobra. To trzeba jakoś... O kurde. Trzeba na spokojnie ograć. Muszę zobaczyć ten... A ty co ty ma za... Co on ma za twarz? Co to za morda jakaś? Czekaj, jak się chcę zobaczyć z bliska. Pokaż mi swoją twarz. Ale on jest jakiś zielony. Co jest? Ty, jak on ma dziwną gębę. O lol. A ten co? Ty, on do siebie wraca chyba. Jak mnie nie widzi, to próbuje pójść w miejsce, w którym stał. A może nie? Dobra, ile? Jeden gen do zaświecenia. Dobra, to ja wychodzę. Black! Dobra. Ja się zawsze muszę dać złapać. Nic nowego. Tu się coś iskrzy, to mam wywalone w to. To sobie zapalę i czy tutaj... Kurde, nic nie widzę, że tam było... Co to jest? Ale dlaczego tak dużo generatorów tu jest? I dlaczego ja je w ogóle odpalam? To jest wymagane? Odpalanie ich? Zaraz się okaże... O. Zaraz się okaże... No co ty gadasz? Czekaj, co? Przecież to jest lokacja z jedynki. To jest ta pamiętna scena, stoliki. Czy oni wybudowali tą galerię na szczątkach jedynki? Ja tu nic nie ma, ale... What?
No trochę tak to wygląda, jakby tak było. Scena tu w ogóle jest jakiś krater ogromny. Co jest? Pewnie tu będę mógł iść, prawda? Nie. Tu też nie. Ty. Po co tu przyszedłem w takim razie? Żeby tylko użyć tą scenę? Samo to jest dosyć ciekawe, ale... No patrz, tam nie mogę iść. Ja bym chciał się tam na dół dostać. I dowiedzieć się co... O! Co się tam dzieje? Mogę zejść na dół.
I know what this is.
Byłem tu wcześniej.
I have been here before. She brought me here. I found myself for the first time when I cleared the path. I did not want to, but I had no choice. Now I have a choice. I have changed. My friends are here.
Moi przyjaciele są tu.
They are so angry, confused. But I can protect you.
Mogę ci pomóc?
I am not me.
Nie jestem sobą? Ty! Czyżby to te dzieci? Może tu chodzi o te dzieci? Mówi, że może mnie chronić i że nie jest sobą. Nie wiem. Ale czekaj, czekaj, ja stąd zeskoczyłem i teraz... Gdzie mam dalej iść? To jest za mało przestrzeni. A, tu. Dobra. Strasznie mało przestrzeni, to mi się nie podoba, ale mówię, że jego przyjaciele są wściekli, są na dole. Dobra, muszę przynajmniej baterię, bo za bardzo ją wykorzystuję. A nie wiem, czy jest opcja regenerowania jej. I Freddy mówi, że już tu był. Właśnie. Ty, to on tak wyda... Oh my lord. Co to jest? Co to kurde jest? Ja współczuję osobom, które tą gierkę tylko raz przeszły. Aha. No tego się nie spodziewałem. Szczerze. No nic, widzimy się za chwilę. Dobra, czyli ogólnie wygląda to w ten sposób. Goń.
O kurde, nie gadaj, że on... Kurde, no przylazł tu za mną, no. O, znikł. Hehe. Jest. Czyli wygląda sytuacja tak. Przy tym potworze, który jest na dole, muszę tutaj na kucaku. I tam jest Chica, z jedynki. Jest jakiś niedźwiadek inny.
I know what this is.
Ja nie jestem pewien, czy to nie jest Funtime Freddy.
I have been here before. She brought me here.
On jest chyba z czwartej części FNAFa.
I found myself for the first time when I cleared the path.
Czwartej... Nie, nie w czwórkę. W Sister Location.
I did not want to, but I had no choice.
To jest chyba Sister Location.
Now I have a choice. I have changed.
No. Okej, znowu tu będzie gadać Freddy.
I know what this is.
Wygadaj się, wygadaj, chłopie. Ja jeszcze raz idę.
Been here before. She brought me here.
A czy jeszcze raz, ja dobra wychodzić, dopóki tego nie zrobię, no.
I found myself for the first time when I cleared the path.
Tylko może mam być jeszcze ciszej.
I did not want to, but I had no choice.
Dobra, nie będę świecić tę latarką, zobaczę, jak to wygląda. Co to kurde jest?
Now I have a choice.
Tam na górze też są czyjeś zwłoki.
I have changed.
Wydaje mi się, że prawdziwego Freddy'ego.
My friends are here.
I tak, to jest Funtime Freddy, Chica.
They are so angry, confused.
Zwykły Freddy.
But I can protect you.
Nie rozumiem. Jak on mnie zabija. No dobra, ja to jakoś spróbuję zrobić, zaraz się widzimy.
I know what this is.
Ty!
I have been here before. She brought me here.
A może tu miałem od początku Freddym przyjść?
I found myself for the first time when I cleared the path. I did not want to, but I had no choice. Now I have a choice.
Ty, bez kitu ja tu miałem...
I have changed. My friends are here. They are so...
Ja pierdzielę, wiecie co zrobiłem? Klikłem przez przypadek E, ponieważ myślałem, że zapomniałem, że się pod E wychodzi, a nie uruchamia to, co jest pode mną. A tam się to tak ładnie świeciło, myślałem, że jakoś będę mógł Freddy, zapomniałem się totalnie. Dawaj. Ready?
I know what this is.
Speedrun robimy.
I have been here before.
Ile razy już to powtarzałem.
She brought me here.
<laughs>
I found myself for the first time when I cleared the path.
No witam. Widzicie, coś do gęby wsadzili, tam jest Freddy.
I did not want to, but I had no choice.
Tu jest Funtime Freddy.
Now I have a choice. I have changed.
Czemu wydaje dźwięk, jakby spał, a tak naprawdę nie śpi?
My friends are here. They are so angry, confused.
O!
I can protect you. I Am not me.
O ja. Oj, coś do mnie idzie. Nie gadaj. Springtrap. O jasna cholera. No to nieźle. Kawałkami mięcha jeszcze. I on mnie widzi. O, co jest? Czy gdzie jest Freddym? Wypluje mnie? Ja będę musiał grać? Tam, wyrzucił mnie. O,
Him.
What was that? Are you okay?
He is trying to take control of me. I do not think I can fight it for long.
He? What is that thing?
To naładować latareczkę. Kurde, Springtrap próbuje przejąć.
Look out, it's Chica. Shut the doors.
Chyba że nie te drzwi, czekaj, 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 bo... Kurde, my się bawimy Five Nights at Freddy's, tego? To czyli tu musi być prąd gdzieś? Okej, a tutaj co się dzieje?
It's Roxy! What do I do?
The doors will not hold her. Hide!
Ty, kurde, co się dzieje? Ja nie czaję. Miałem się ukryć, ale tu nie ma gdzie się ukryć. To jest problem. Gdzie ja się będę respił? Nie mów, że przed tego. Że przed tym wszystkim. Generatory znowu? Boże. O, tym razem zgrabnie poszło. Ty, on za każdym razem się pali, kiedy ja to robię. O kurde, czyli w ten sposób muszę go pokonać. W ten sposób muszę go pokonać. Czyli za każdym... Cholerne macki. Czyli za każdym razem, kiedy odwołam to Freddym, odwołam jego przemianę, nie zasięgnie mnie tu. To wtedy się pali. Dobra, to ja mam wywalone. Ja się stąd nie ruszam. Nie chcę, te macki wychodzą, mam je gdzieś. Dopóki się nic złego nie dzieje z Freddym, to siedzę w rogu. Wydaje mi się, że to jest chyba jedyna opcja na przetrwanie tego. On mi będzie mówić, czy coś w wentach jest, czy idzie Chica, czy idzie Roxy, albo najwyżej sam podejdę i to zrobię. Tylko że trzeba uważać, tam w ogóle z tego.
Kolejne macki się dobijają i sorki za telefon. O! Który? Ten! Pa, jak się pali! Dobrze, czyli każdy monitor, który jest taki bardziej fioletowy, mi się wydaje? Wtedy trzeba podejść po prostu i kliknąć w niego. Ja nie jestem pewien, czy te macki się nie pojawiają w miejscach, gdzie ja po prostu przejdę. Dlatego najlepiej się w rogu. No i co, Freddy? Próbujecie zhakować cholerny Springtrap, ale strasznie dziwnie wygląda on. No. To się widać, że są kawałki mięsa na nim, jest taki porozwalany, ale znaczy jest jeszcze właśnie bardziej porozwalany niż był. Ale że on jeszcze żyje? Że on nie został rozwalony? Jest złomowany? Te macki się wszędzie próbują odpalić, ale przez to, że siedzę w rogu, to im tego nie umożliwiam chyba. O, dobra, jednak się gdzieś kolejna pojawiła. To nie ta! W ostatniej sekundzie chyba. O kurde. Się pomyliłem. Jest na kamerze. Co to za odgłosy? Nie wiem, co za odgłosy, ale w każdym razie on siedzi cały czas na tej kamerze. Jeszcze pewnie parę razy go tak podpalę i w końcu mu się dupsko przegrzeje. No witam, witam, no siema Freddy. Witam cię, witam. Nie mogę ci niestety pomachać. A latarką ci po czole poświecę. O, kolejne. Teraz ta, no musi być ta. Kurde. To! Nie? To było? Kurde, jednak nie widziałem różnicy. Dobra, to mi się musiało coś pokićkać wcześniej. No ja wiem, że jesteś szczęśliwy, ja wiem. O, kolejne. Nie ma go tu. Tu jest. Ja pierdzielę, no.
Ty, widzowie, ogarnąłem sposób, jak to łatwo przejść. Szkoda tylko, że tak późno się z nim pierdzieliłem już naprawdę, znaczy pierdzielę naprawdę długo. Ale ogólnie sposób był cały czas taki. Wystarczyło stać w tym miejscu i patrzeć się w monitor. Jak stoicie w tym miejscu, ta macka was nie dotknie, od razu przy ścianie. Ona nie dotknie gracza. Ta nie wiem, muszę na nią uważać, jak będę przechodził do tego komputerka. I siedzicie w ten sposób i gapicie się cały czas w monitor. Ja nie wiedziałem, że tam jest przejście u dołu. Myślałem, że jest tylko jedno przejście. Jak tam wyjdzie do góry, to idzie w lewo albo w prawo. Ale nie. Okazuje się, że przejście jest i u dołu, i u góry. I jeżeli on idzie do tamtych górnych drzwi, to znaczy, że przycisk jest tamten. Kliknięcie. Jak jest na środku, to jest szansa, że się będzie na środku działu, a jak idzie w dół, to znaczy, że trzeba iść tam. Kliknąć przycisk i jak kliknę wtedy ten przycisk, to wiadomo, no zrywam te więzi. I za każdym razem go to pali. I zastanawiam się, ile faz tutaj jest, bo to dosyć długo trwa, jak widać, jak on przechodzi z jednego punktu do drugiego. Poza tym cały czas się jakieś macki odpalają. Znaczy one się odpalają w miejscach, gdzie gracz jest. Jeżeli siedzisz w tym miejscu i chodzisz do jednego i do drugiego punktu, to się nie powinno więcej macek odpalić, ponieważ macka nie może chyba wyskoczyć wtedy, kiedy on przechodzi z punktu do punktu. Dlatego jeżeli szybciutko się załatwi jeżeli się szybko kliknie ten przycisk, o właśnie, załatwi ten reset, to wtedy i się wróci, to macka się nie powinna zrespić. No, on tam idzie, idzie i 3, 2, a. Jest! O kurde! Ale się Springtrap! Zabili go. Zabił go. W sensie złapał go za gardziel. Ale ucieczka. Czekaj, co? Czekaj, nie rozumiem. Uciekaliśmy z tych podziemi. To było, że to jest bilet w jedną stronę.
Podpaliłem wszystko, co tam było do podpalenia i dzięki temu Springtrap osłabł. Gdy osłabł, ci moi kumple, czyli Funtime Freddy, Chica i najprawdopodobniej albo tam był prawdziwy Freddy, albo tam był Foxy jednak. No, albo jeden, albo drugi. Znaczy, Boże, jeden, a drugi. Cała ta kupa złomu po prostu dorwała Springtrapa, a my zaczęliśmy uciekać w stronę wyjścia, w stronę tej windy. Nie wiem tylko, czy im się udało, czy nie. Jak widzieliście, to nie wiem. Wydaje mi się, że chyba tak. Że chyba uciekli jednak, że to nie było wcale przejażdżka w jedną stronę, ale kto wie. Ty, ale ja myślałem, że ja zobaczę tutaj Bonniego. To nie wiem w takim razie, czemu ja tam Bonniego widziałem na tej miniaturce. No nic, zostało mi jeszcze jedno zakończenie. Aktualnie trzeba poczekać, aż miną napisy, bo może coś jeszcze będzie, tak w przypadku Bonnie. Ale czy... Co chciałem powiedzieć? A! Może Bonnie będzie przy ostatnim zakończeniu, a ostatnie zakończenie robi się w sposób taki, że odpalasz, grasz w gierki na tych maszynach. I ja to zrobię razem z YouTube'em, ponieważ trzeba znaleźć wszystkie maszyny, które są rozsiane po całej mapie. Głównie w arcade'ach, ale wiem, że gdzie jest jedna i ona nie jest od razu przy arcade, tylko na zapleczu. Tam, gdzie był ten wielki pająk, to tam na zapleczu, gdzie się wciskało te wajchy z tyłu ostatnią, to tam jest właśnie automat. A pierwszy jest chyba tam, gdzie Roxy chodziła. To się z Roxy ganiałem, gdzie były te wszystkie automaty, gdzie się tam do koszykówki automaty, cybergaje, o właśnie, kurde, sobie przypomniałem, o której nie potrafiłem. Ja. Tak się chyba to nazywa. No, ale tam chyba jest pierwszy, trzeci nie wiem, zakładam, że pewnie w tym miejscu, gdzie są kręgle, czyli Bonnie Bowl. Jak się to zrobi? To kto wie, co z tego będzie. Ale to będzie ostatnie zakończenie, więc będzie można... O, zakończyć grę. O kurde. Nie wiem, czy to jest... Nie wiem, czy dobrze teraz to powiem, ale wydaje mi się, że oni są martwi. I że to po prostu było niebo. Ale zarazem może tak nie być, ponieważ jeżeli faktycznie byłoby to niebo, to Freddy nie powinien iść Razem z nim, ponieważ on jest maszyną, chyba że w tej maszynie jest dziecko. Właśnie nie ma tutaj wyjaśnionego, z czego są, co to są za animatroniki, czy każdy... No, fabuła FNAFa jest taka, że pięciorka dzieci zostało zamordowanych. I jeden to jest Freddy, drugi to Foxy, trzeci to Chica, czwarty to Bonnie i piąty to jest Golden Freddy. I wszystkie te dzieciaki zostały wpakowane w kostiumy przez marionetkę. Skąd się... Co to te reszta animatroników typu Funtime Freddy, Funtime Foxy i te wszystkie inne? Co to są za animatroniki? Kurde. W sensie, czy one mają w sobie duszę, czy nie? Czy ten Freddy ma też w sobie duszę? Nie mam bladego pojęcia. Ale wydaje mi się, że jeżeli faktycznie miałby sobie duszę i to byłoby tak, że oni umarli, jeden i drugi, to raczej by tam obok niego dziecko było, a nie Freddy. Więc tak mi się wydaje, że może to jednak nie być koniec, że po prostu jak w pierwszym zakończeniu w alejce umarłem i mnie, znaczy umarłem, dorwała mnie Vanny, to myślę, że w tym zakończeniu po prostu uciekliśmy i się wylegiwaliśmy na polanie, bo wtedy tak i tak rodzice mnie nie znaleźli, więc nie wiem, ale bardziej, no, jeżeli jest to irracjonalne, jeżeli to ma być irracjonalne zakończenie, to według mnie są martwi. Ale to wie. W każdym razie, widzowie, mam nadzieję, że wam się odcineczek oczywiście spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, napisaniu komentarza, zasubskrybowaniu kanału i widzimy się w czwartym, a zarazem ostatnim zakończeniu. Nie wiem, jak długie to będzie, robienie tego. Ja zobaczę na YouTube, jak je zrobić i w sumie tyle. I zabieramy się za Ruin! Zalecamy ukończenie Security Breach, aby uzyskać najlepsze doświadczenie. Nie wiem, co się będzie działo. Gameplay będzie 6, 7, w moim przypadku będzie 10 odcinków. I w sumie tyle, no więc papa, cześć, miłego dnia. Narka.